Witam serdecznie w pierwszym odcinku na temat pielęgnacji. Natomiast drugi raz spotykamy się już właśnie tutaj. Bardzo Ci dziękuję za subskrypcję. Jeśli tego jeszcze nie zrobiłeś, kliknij koniecznie. Ja nazywam się Adriana Mrugała. Od pięciu, prawie sześciu lat pomagam paniom dbać o ich buzię. Uczę prawidłowej pielęgnacji i podpowiadam, jak poprawić, delikatnie podkreślić swoje naturalne atuty urody. Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o pielęgnacji dłoni, o tym, jak można zadbać prawidłowo o dłonie i skutecznie, przede wszystkim skutecznie. Przez wiele lat sama borykałam się z problemem suchych dłoni, pękających opuszków, pękających skórek. Towarzyszyło mi permanentne uczucie suchości, czy dotykając ubrań, dokumentów. Wciąż towarzyszył mi krem, krem do rąk, który, którego używałam kilkanaście razy dziennie. Także taka tubeczka wystarczała mi na dwa, maksymalnie trzy tygodnie. Teraz szczególnie mamy czas, kiedy ciągła dezynfekcja rąk jeszcze bardziej naraża nasze dłonie na wysuszenie, na przesuszenie, na pękanie, a dłonie są naszą wizytówką. Kiedy się witamy, podajemy dłoń, często pracując również nasze dłonie są wyeksponowane, więc warto zadbać o to, żeby pokazać je z jak najlepszej strony, ale równocześnie czuć się samemu komfortowo. I cóż, w jaki sposób można temu zaradzić? Moje kłopoty ze skórą, problemy skończyły się, kiedy poznałam markę Mary Kay i zaczęłam stosować ten właśnie zestaw. Trzyetapowy spa do rąk, którego głównym składnikiem jest masło shea, wyciągi z roślin, między innymi z krokosza barwierskiego, który jest naturalnym antyoksydantem, masło shea, wyciąg z, wyciąg ze słonecznika, z pestek moreli. Zestaw składa się z trzech produktów. Pierwszy to silny emolient, bardzo tłusty, ciężki krem, który, który ma za zadanie zwilżyć, nawilżyć naszą skórę, zachować wilgoć, zmiękczyć ten naskórek i przygotować do drugiego etapu. Tutaj mamy woski pszczele, mamy glicerynę. Rozprowadzamy go oczywiście na całych rękach, od zewnątrz, na zewnątrz, tak jakbyśmy myli ręce. Ja sobie tylko pokażę Wam, jak, wygl- jak, to wygl- jak wygląda używanie na, na jednej dłoni. Na to wykładamy drugi produkt, jakim jest peeling. Peeling z krzemionką, krzemionką, która złuszcza nam martwy naskórek, zabiera wszystko, co szare, co już niepotrzebne, co jest, nie jest jędrne, co właśnie zesuszone, ma mniejszą elastyczność i powoduje, że wygląda, skóra wygląda starzej, że wygląda, nie jest tak jędrna, nie jest tak atrakcyjna, pojawiają się przebarwienia.
E, oczywiście masujemy tak długo, aż zniknie to uczucie wilgoci. E, zacznie się skóra najczęściej rolować, całe takie kępki nam e, często z rąk spadają. E, wtedy myjemy. E, peeling ma również właściwości myjące, spłukujemy, osuszamy wodą. I ostatnim krokiem jest krem do rąk. E, krem już taki odżywczo-regenerujący, który przez dwadzieścia cztery godziny pielęgnuje, e, zabezpiecza skórę przed detergentami, przed myciem, przed wysuszeniem, zostawia taki niewidzialny film. Zobaczcie, ja tylko chwilkę masowałam, a jaka już jest różnica pomiędzy jedną a drugą dłonią. Skóra jest naturalnie rozświetlona, jest jędrniejsza, jest młodsza, piękniej, zdrowiej e, wygląda. Używając tego zestawu regularnie, mm, czyli raz w tygodniu, jeśli na początku, jeśli skóra bardziej zniszczona, nawet można powtórzyć sobie dwa razy w tygodniu. E, Ja doprowadziłam do tego, że są teraz takie momenty, kiedy zapominam w ogóle o tym, że jest mi potrzebny krem. Używam, jak kiedyś używałam kilkanaście razy dziennie, w tej chwili są momenty, kiedy nie używam go wcale. W okresach takich jesienno-zimowych, kiedy skóra jest bardziej narażona na wysuszenie, na różne warunki atmosferyczne, często zdarza się tak rzeczywiście, wtedy zestawu używam bardzo regularnie, raz w tygodniu, natomiast latem, latem nawet wręcz zapominam o nim, że jest, już nie mówiąc o kremie. Kiedyś nosiłam w każdej torebce, teraz <clears throat> nie używam praktycznie wcale, stoi sobie w domu grzecznie, czeka na moment, kiedy jest, kiedy będzie potrzebny. Co dzięki temu zyskujemy? Nawilżenie, odżywienie, jędrność i komfort, zdecydowany komfort na rękach. Polecam serdecznie, jeśli jeszcze nie testowałaś, możesz się umówić, napisz, spróbuj, ale przede wszystkim przetestuj w tej kolejności. Sam peeling i nawilżenie nie daje takiego rezultatu. Jedynie tak opracowana formuła, przetestowałam już na różne sposoby, tak opracowana formuła, te trzy kroki wykonane jeden po drugim dają efekt w postaci e, nawilżonej, jędrnej e, i skóry i komfortu na dłoniach. Bardzo dziękuję, że tu jesteś. Zapraszam do subskrypcji. Jest na dole przycisk, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, nie zrobiłaś, kliknij i zapraszam za tydzień na kolejny odcinek. Do zobaczenia.